Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest drugi krótki odcinek pod rząd, bo otwieram preska. Ja bym go ogólnie otworzyła na odcinku, który wleciał przed chwilą, y, gdzie otwieram preska od y, Jula y, sześć pięć sześć siedem L Q, nie pamiętam niku, więc no. Ale no właśnie mnie wywaliło z M S P dwa i mi w tym samym czasie wyłączyło nagrywanie, y, więc no otwieram. Oczywiście pozdrawiam, jeżeli oglądasz. I bardzo dziękuję za bluzkę, jest bardzo ładna i no. Dobra, <laughs> tworzę jeszcze Unii. No bo akurat mi dała pomarańczowe serce Monika pięć. Jeżeli oglądasz, to pozdrawiam. Akurat mi dałaś preska w takim momencie, że otworzę na YouTubie. Unii, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za Unii. Dobra. Nagrywasz? Tak. Właśnie. Otworzyłam pres od Cyby i od takiej jednej dziewczyny. Już w sumie kończę nagrywać. Okej. Okay. Y, czyli y, subujcie Ariadarię, bo was y, zje. <laughs> Nie zjem was, ale możecie subskrybować. W sensie ja się domyślam, że będzie y, zje. Czy, czyli bójcie Ariadarię, bo was zje? No. Domyślam się, że tak będzie. <laughs> Dobra, jeżeli wam się podobał, to zapraszam na moje inne filmy. Miło, miło mi też będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę, pa pa!